Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
Momentami gorąca dyskusja nad kształtem przyszłorocznego budżetu i wiele pytań o ocenę tego, co przygotował minister finansów Andrzej Domański dla nas wszystkich, bo przecież to duży budżet z odnogami, które tak czy inaczej dotkną każdego z nas. Już teraz bierzemy pod lupę tenże budżet. Z nami przy telefonie Piotr Arak, ekonomista, niegdyś w Polskim Instytucie Ekonomicznym, teraz główny ekonomista Velobanku. Kłaniam się nisko, dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, ja z pytaniem, jak patrzeć na ten budżet przygotowany przez ministra pod kątem czysto ekonomiczno-liczbowym, zostawiając trochę politykę z tyłu, bo oczywiście polityka ma to do siebie, że wczoraj wybrzmiały wszystkie możliwe opinie o tym budżecie. Jeden, że jest wspaniały, bezpieczny i dobry dla Polek i Polaków, drugi, że to jest kreatywna księgowość i tak naprawdę jedna wielka ściema. Jak na to spojrzeć na chłodno, bez politycznych okularów?
No, wydaje mi się, że trzeba spojrzeć na to jako jakiś kompromis, który został zrealizowany przez Ministerstwo Finansów, bo z jednej strony jest tak, dosyć szybko rośnie nam zadłużenie, w przyszłym roku prawie osiągamy 60%. Z drugiej strony mamy nadal deficyt utrzymujący się powyżej 5%. Nie ma bardzo jasnej ścieżki co do tego, jak będzie wyglądała konsolidacja fiskalna do 2028 roku. W sensie do końca nie wiemy, jakie działania będzie podejmował rząd, żeby zwiększyć przychody sektora finansów publicznych. No i wydaje mi się, że mamy trochę jednak, ale optymistyczne założenia dotyczące przychodów zarówno z VAT-u, jak i CIT-u w 2025 roku. Trochę podkręcony wskaźnik wzrostu gospodarczego, który mielibyśmy osiągnąć, czyli tam 3,9%, raczej może być troszkę niższy. No i jednocześnie dosyć wysoką inflację sięgającą powyżej 5%, co też skłania nas ku temu do interpretowania, że te przychody z podatków pośrednich będą wysokie, no i bardzo wysokie nawet na tle ściągalności podatków z lat poprzednich, więc pewnie skończymy z trochę wyższym długiem.
No właśnie, bo to jest tak, że kiedy się ministra finansów pytałem go o właśnie przygotowanie na nowy rok, jeśli chodzi o budżet i o to, skąd czerpać te pieniądze na kolejne obietnice, albo przynajmniej na wyjście z procedury nadmiernego deficytu, jaki nałożyła na nas Komisja Europejska, no to minister zawsze mówi, no to jest ten silnik inwestycyjny, to jest ten silnik rozwojowy, trzeba patrzeć w przód, że będzie dobry rozwój, dobra konsumpcja, dobrze rozkręcone inwestycje i że to wszystko się zepnie także przy okazji ściągalności podatków. Rozumiem, że przy projekcie to jest optymistycznie, ale potem przychodzi czasem szara rzeczywistość, różne problemy wewnętrzne, zewnętrzne, turbulencje. Czy jest tak, jak mówią niektórzy, że możemy przekroczyć ten magiczny próg 60% zadłużenia, no i tym samym narazić się na złamanie konstytucji?
Znaczy, trzeba odróżnić złamanie konstytucji od przekroczenia 60% według definicji eurostatowej, czyli 60% całego sektora finansów publicznych.
Mhm.
Rząd obecnie nie wykreśla poprzednich złych praktyk dotyczących utrzymywania dosyć dużej ilości środków publicznych wydawanych z funduszy celowych w ramach funduszów BGK oraz PFR-u. Wręcz przeciwnie, bo emisje obligacji z tych funduszy się zwiększają, czyli zarówno na siły zbrojne, jak i z funduszu covidowego będą kolejne emisje obligacji. I to powoduje, że ta skala długu publicznego w relacji do PKB poza ustawą budżetową sięga ponad 12 punktów procentowych, czyli 12% PKB. No jest jednym z najwyższych poziomów w Unii Europejskiej w tym momencie. I oczywiście są inne kraje, też mają emisję obligacji czy jakichś instytucji, wehikułów finansowych, które są poza budżetem centralnym, natomiast ogólnie po COVID-zie i w tych ostatnich latach no powoli wszystkie kraje europejskie dążą do jakiejś odrobiny chociaż konsolidacji fiskalnej, żeby tych funduszy za dużo poza budżetem centralnym nie było. No my idziemy trochę inną ścieżką, dlatego spokojnie nie dojdziemy do limitu konstytucyjnego, no chociaż na pewno tego typu dyskusja będzie pewnie w przyszłym roku, jak będzie widać prognozy, że ten limit 60% się potencjalnie przekroczy, bo no nie zepnią się albo przychody.
A my się go powinniśmy w ogóle bać?
Ja nie jestem przesadnie przestraszony tym, że przesiągniemy 60%.
Mhm.
Jest to jakaś wartość, którą określa nasza konstytucja, czy też badania ekonomiczne z połowy lat 90. Pytanie, czy to jest 65, czy 63, czy 61, nie jest takim pytaniem. Ważna jest tendencja, to znaczy problemem naszym jest to, że zadłużamy się w kolejnych latach i że ten dług będzie wynosił już powyżej 61, prawie 62% w perspektywie do 2028 roku i dopiero z roku 2027 na 2028 będzie widać jakąkolwiek tendencję spadkową. To jest pierwszy problem. A drugi problem to są koszty obsługi długu.
Mhm.
I w dokumencie przygotowanym przez Ministerstwo Finansów na potrzeby Komisji Europejskiej widać, że w 2027 i 2028 roku dojdziemy do poziomu 2,6% wydatkowanych pieniędzy na koszty obsługi długu publicznego, czyli będziemy wydawać na obligacje, na spłatę naszych wierzycieli ponad 2% naszego PKB. I tak przez kilka lat, co roku.
Bardzo dużo.
I to jest bardzo dużo i to są środki, które pewnie będą jednymi z najwyższych rekordowych poziomów w Unii Europejskiej, bo Polska będzie rolowała ten dług w przyszłym roku na obligacjach emitowanych po prawie 6% oprocentowaniu i tak samo w tym roku, więc to są dosyć duże koszty w momencie, w którym będzie zapadalność tych obligacji za te kilka lat, kiedy będziemy musieli je wykupić, czyli zapłacić ten zysk od tych wierzycieli, od tych osób, które nam pożyczyły pieniądze, no i wyemitować kolejne.
Mhm. No ale panie Piotrze, wtedy będzie może już inna ekipa rządząca, ktoś by się tym przejmował. Natomiast wyzłośliwiam się trochę, ale mam zupełnie być może naiwne pytanie, ale bardzo proste. Czytam w portalu Bloomberga, który przedstawił u siebie na profilu na Twitterze Leszek Skiba, były prezes PKO i były wiceminister finansów. We Francji ogłoszono cięcia wydatków oraz podwyżkę podatków na około 2% PKB, żeby obniżyć deficyt, żeby trochę złapać tego paliwa, o którym mówimy, żeby nie płacić tak dużo za obsługę swojego długu. Może zamiast żonglować, jeśli się mylę, to proszę mnie poprawić, ale może zamiast żonglować, naginać danymi rzeczywistość i upierać się, że można prawą ręką za lewe ucho się tak złapać, żeby te statystyki jakoś tam wyglądały. Może trzeba byłoby powiedzieć uczciwie Polkom i Polakom, drodzy nasi kochani, jeśli chcemy mieć wydatki socjalne na takim poziomie, jak mamy, to trzeba nieco podwyższyć podatki. Jeśli chcemy mieć ochronę zdrowia na dobrym poziomie, to w nieskończoność z budżetu nie możemy dokładać do NFZ-u, tylko trzeba podwyższyć składkę zdrowotną o 1, 2, 3 punkty procentowe, być może dla najbogatszych, być może dla średnio zamożnych, nie wiem, strzelam. Ale może to trzeba po prostu wszystko uprościć, niż upierać się, że jest dobrze, skoro te dane pokazują, że zmierzamy raczej ku, no nie chcę powiedzieć ku katastrofie, bo to będzie przesada, ale ku takim momentowi, gdzie będzie trudniej niż dzisiaj.
No i ma pan kompletnie rację. Natomiast pewnie jest też powód, dla którego pan jest dziennikarzem radiowym, telewizyjnym, a ja pracuję w finansach, a nie występuję i tłumaczę te złożoności tematów społeczeństwu, bo bardzo trudno tego typu sygnały się wysyła. I pewnie politycy nie chcieliby mówić o tym, że no jednak przy tego typu poziomie zadłużenia, który Polska ma, no wypadałoby podjąć jakieś działania konsolidacyjne. No że jednak nie możemy się zadłużać, bo nie daj Boże przyjdzie jakiś kolejny kryzys, który będzie zupełnie w inny sposób dotykał Polski niż te w ostatnich latach. No i będziemy mieli trochę za krótką kołdrę. Może Komisja Europejska nie będzie już wtedy tak patrzyła hojnie, tak dobrze na hojne wydatki publiczne. Może będzie to innego typu zagrożenie, w którym będzie nam trudniej emitować obligacje. I na takiego typu wyzwania trzeba się przygotować. Stąd też Komisja Europejska wprowadziła ten monitoring zadłużenia w tej długiej perspektywie do ponad dziesięcioletniej i też pokazuje, no, że Polska ma ryzyko tego, że dług publiczny może przekroczyć 80%, jeżeli ta tendencja nie zostanie powstrzymana przy jakichś złych warunkach makroekonomicznych. No i też pamiętajmy o tym, że dogania nas starzenie się społeczeństwa, więc tych wydatków w przyszłości pewnie będzie więcej. Tak jak we Francji. We Francji, której dług sięga 120% w relacji do PKB, gdzie w Polsce dochodzimy do 60%. No i tych problemów będzie się więcej piętrzyło i wydatków.
To może nie ma się czym martwić.
No, ja bym nie powiedział, bo w Niemczech nadal to jest tylko lekko ponad 60%, a pewnie jest to gospodarka trochę większa. Oczywiście krytykowana za to za zbyt niskie wydatki, czy zbyt niskie inwestycje publiczne i zbyt rygorystyczną politykę fiskalną, ale pewnie ścieżka francuska nie jest dla nas do powtórzenia, ale pewnie jakiś złoty środek między Francją a Niemcami jest, jeżeli chodzi o wydatkowanie pieniędzy na inwestycje publiczne, no i jakąś rozsądną, ale jednak konsolidację fiskalną, no i pewnie jakieś mniejsze wydatki publiczne, bo też zarówno Niemcy, jak i Francja ściągają strasznie dużo podatków, mają też bardzo duże, rozbuchane instytucje publiczne, więcej wydają w relacji do PKB niż Polska. Więc też pytanie, czy to jest na pewno taki model do powtórzenia, bo te gospodarki też mają problem z konkurencyjnością. A na końcu jeszcze jest Mario Draghi, były premier Włoch, który mówi, że my wszyscy mamy wydawać 5% PKB więcej na inwestycje, bo inaczej Europa przestanie się rozwijać, więc znowu kolejne zadłużenie, kolejny dług, transformacja energetyczna, na to wszystko skądś trzeba będzie znaleźć pieniądze, więc pewnie takie uczciwe postawienie sprawy i rozmowa by się przydała, ale no jestem <laughs> trochę sceptyczny, obserwując naszą debatę publiczną.
To ostatnie pytanie o główną obietnicę wyborczą z kampanii Koalicji Obywatelskiej, czyli kwotę wolną od podatku. W tym planie strategii długookresowej do 2028 roku nie ma śladu, jeśli chodzi o założenia koalicji rządzącej czy ministra Domańskiego na taki ruch, no ale z drugiej strony politycy dzisiaj rządzący zaklinają się, że do końca tej kadencji, czyli do 27 roku, ten problem załatwią. Problem mam, mówię, bo mam wrażenie, że gdyby pewnie cofnąć czas, to może ta obietnica nie byłaby aż tak hojna do 60 tysięcy, bo widać wyraźnie, że to po pierwsze kosztowałoby budżet gigantyczne pieniądze, których zwyczajnie nie mamy na dziś. No a po drugie pytanie też jest, czy to byłoby sensowne z punktu widzenia tego, kto ile by na takim ruchu zarobił.
No jest kilka problemów pewnie tutaj do rozwiązania. Po pierwsze, czy to jest celowe dla naszego systemu społecznego, żeby akurat tego typu mechanizm wprowadzać, czyli bo to nie jest rozwiązanie, które na przykład dotknie najbiedniejsze osoby, tylko ten środek rozkładu dochodowego, który będzie płacił mniej, jeżeli wprowadza się podwyższoną kwotę wolną od podatku. No i tu są głosy wśród ekonomistów podzielone, tak, no bo to nie ma charakteru redystrybucji, więc de facto nie zmniejszamy na przykład poziomu ubóstwa tego typu mechanizmem, więc on nie ma charakteru socjalnego i to jest pewnie pierwszy problem. Drugi, który się pojawia, no to oczywiście nie ma przestrzeni fiskalnej w kolejnych latach Bo zarówno te dosyć optymistyczne założenia dotyczące przychodów podatkowych, one są powtórzone w kolejnych latach przez resort finansów i jednocześnie mamy dosyć radykalną ścieżkę zejścia deficytu, czyli tam gdzieś jakieś oszczędności na pewno się pojawiają w założeniach. Są dodatkowe źródła przychodów w postaci podatków od korporacji międzynarodowych i podatku minimalnego CIT, który był odkładany, jego wprowadzenie, natomiast one nie stanowią jakiegoś dużego źródła przychodów dla sektora finansów publicznych. No i wreszcie trzecia kwestia dotyczy tego, czy w ogóle system ochrony zdrowia, który ma raczej deficyt pieniędzy w kolejnych latach ze względu na rosnące koszty wynikające ze coraz starszego społeczeństwa polskiego i większych potrzeb zdrowotnych, bo to nie chodzi o to, że my dużo wydajemy na podstawową opiekę zdrowotną. Najwięcej kosztują szpitale i ta opieka dla osób, które wymagają długoterminowego leczenia, osób, które leczą się na raka, choroby serca i wszystkie inne bardziej skomplikowane zabiegi medyczne, to one pochłaniają te koszty i koszty osobowe związane z, nie wiem, pielęgniarkami, lekarzami.
Mhm.
No i na to pewnie potrzebowalibyśmy więcej pieniędzy i pytanie, czy akurat zmiany w składce zdrowotnej są tutaj najlepszym mechanizmem, żeby ten problem, który będzie raczej większy niż mniejszy, rozwiązać? Chyba nie. No i jeżeli coś innego, warto by było się zastanowić, jeżeli już rząd się zastanawia, to czy coś takiego zrobić zamiast tej kwoty wolnej 60 tysięcy, może są jakieś inne, bardziej ważne problemy do rozwiązania w Polsce i wydaje mi się, że takich pewnie byśmy znaleźli kilka.
To na następną rozmowę obiecuję, że ich poszukamy. Piotr Arak, główny ekonomista Velobanku, opowiedział Państwu o tej skomplikowanej piętrowej układance budżetowo-finansowej, jaką przygotował pan minister Andrzej Domański. Dziękuję serdecznie. Dobrego dnia.
Dzięki bardzo. Do widzenia.
Siódma9. Twój początek dnia.